Cześć, tutaj Krzysiek. Przed nami następna gra w stylu pixel art. Kathy Rain. O detekty- jest to gra detektywistyczna. Grałem dużo Don't Escape i grał będę dalej. Natomiast gra już została przeze mnie ukończona. Ale to oczywiście nie koniec przygodówek na moim kanale. Będzie więcej gier w, w takim klimacie, tym razem troszeczkę inna. Tam był thriller, a tutaj będzie kryminał. Zobaczymy, czy tak samo będzie się przyjemnie grało. Ta gra nie jest polska niestety, ale z polskimi napisami. Napisy stworzyła grupa polskich fanów tej gry, a twórcy gry postanowili uznać je za oficjalne i można przez to sobie zagrać po polsku. Nie wiem, czy na YouTubie jest ta gra w polskiej wersji językowej. Mam nadzieję, że zobaczycie tę grę u mnie. Zapraszam.
Hey, you.
Uh, hey.
Hej!
Oh, man.
O kurde.
Oh, God, this is so comfy. I'm just gonna
Boże, ale wygodnie. Teraz będę tu sobie leżała i dusiła się własnymi wymiocinami.
my own
I, uh, I had a thing I wanted to tell.
Chciałem ci o czymś powiedzieć.
Uh-huh. This room sure looks different.
Aha, ten pokój wygląda jakoś inaczej, jak wiruje.
So I was browsing through the used book ads.
<laughs> Przeglądałam w gazecie ogłoszenia sprzedaży używanych...
Eileen, I'm totally excited about but
Wow, za szybko. Słuchaj, Ellen, strasznie jarają mnie książki, ale...
Wait, hear me out.
Wysłuchaj mnie, zauważyłam artykuł o weteranie wojennym z Conville Springs, który niedawno zmarł.
About a war veteran. I remembered that you used to live there and
Zapamiętałam, że kiedyś tam mieszkałaś i w ogóle.
oh, how I wish joyful, blissful sleep.
Ale mi się marzy beztroski, błogi sen. Nasza bohaterka jest studentką.
get this. His name was
I słuchaj tego, nazywał się Joseph, Joseph Rain.
What did you just...
Co powiedziałaś?
You knew him, right?
Znałaś go, prawda?
I knew.
Wiedziałam, wiedziałam, że go znałaś. Joseph Rain. Mm, nasza bohaterka nazywa się Kate, Kathy Rain właśnie. Więc no, to był pewnie mój dziadek. O, mam tutaj opcje dialogowe, pierwsze do wyboru. Yy, tak, to był mój dziadek.
Yeah, he is. What? Hey, wait a minute. I never told you where I grew up.
Chwila, nigdy nie mówiłam ci, gdzie dorastałam.
Oh, well, I, uh, well, I might have sort of...
Możliwe, że trochę cię sprawdziłam.
That's not cool.
To nie w porządku, Eileen, serio.
I seriously.
I just couldn't help myself.
Nie mogłam się powstrzymać.
Well, one of these days you're gonna hold yourself to a restraining order.
Kiedyś będziesz musiała się powstrzymać, gdy wniosę ci o zakaz zbliżania się i mówię ci to jako
I'm just telling you that.
I know.
przyjaciółka. Wiem.
Well, anyway,
Tak czy inaczej powinnaś wiedzieć, że jutro jest pogrzeb. Okej.
are you gonna go?
I don't know.
Wybierzesz się? Nie wiem.
Good night, Eileen.
Dobranoc, Eileen.
Good night, Kathy.
Ach, dobranoc, Katie. Dobrze. Zamy tak. Mieszkają dwie dziewczyny razem, pewnie jakiś akademik lub coś. <clears throat> dwudziestego piątego września, dziewięćdziesiąty piąty rok, dzień pierwszy. Pip.
Oh, God, make it stop.
O Boże, niech przestanie dzwonić. Dzwoni budzik. Wstajemy.
Komputerek fajny nawet. Zaraz go zobaczymy, co to za komputer. Podchodzimy. Możemy spojrzeć.
Obnoxious alarm.
Wkurzający budzik.
The noise makes me want
Eileen. Na jego dźwięk mam ochotę zaźgać się czymś tępym. Każdy przedmiot ma dwie interakcje, minimum dwie. Możemy dany przedmiot sprawdzić, obejrzeć go i możemy go uruchomić.
Looks like Eileen left a note for me here.
Eileen zostawił.
Hi, Kat.
Hej Kat, druga droga przed tobą, dlatego zostawiłam budzik, żebyś nie zaspała na pogrzeb.
Such a long drive. I set the alarm so you don't miss the funeral. Thank me later. I'm so getting a new roommate.
Podziękujesz mi później. E. Jak nic, zmieniam współlokatorkę.
Well, I guess I should get going.
Dobra. Nasza będzie postać taka bardziej zabawna bardziej. Widzę, że jest, ma taką osobowość trochę rockową. Więc okej. Walizka.
Eileen's girly suitcase.
Dziewczyńska walizka Eileen.
There's a sticker on it with full
Jest tu naklejka z jej pełnym nazwiskiem. Eileen Mildred Summers.
Mildred. <laughs> Oh my god, I'm gonna get for that.
Mildred, ha. Ale się jej dostanie. Chciałabym w jakiś sposób jej w tym dowalić.
I wish I could wrap up that bag and save it for Christmas.
Ten komputer mnie interesuje. Spójrz na ten komputerek.
Eileen borrowed it from school.
Eileen pożyczyła go ze szkoły.
She took computer classes.
Chodzi na kilka przedmiotów informatycznych. Wow, nieźle.
I'm no geek, but I know how to use one.
Pomyśl. Żaden ze mnie jajogłowy, ale wiem, jak niego używać.
A computer, that is.
Z komputera znaczy się, nie z jajogłowego.
Not a
Dobra. Telefon? Wow, telefon. Użyj telefonu. Ale dokąd zadzwonić? Jest dziewięćdziesiąty piąty rok. No tak, telefon. Nie znam żadnego numeru.
Might wanna pick up the handle first.
Podnieś słuchawkę. Podnieś telefon. Pokój w akademiku, kontakty.
Not that I don't love the sound of my own voice, but
Bardzo lubię słuchać swojego głosu, ale... Dobra, tylko swój, swój, do swojego pokoju mogę zadzwonić. Szału nie ma. Co my tu jeszcze mamy? Plakat.
The Thing, one of my favorite horror movies.
Coś. Jeden z moich ulubionych horrorów. Tak, to jest bardzo fajny film. Oj, tu będzie dużo nawiązań. Oj, to jest, to będzie, czuję, fajna przygoda. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Tu jeszcze jest plakat.
That movie's not out yet. It's a
Film jeszcze nie miał premiery, to plakat promocyjny, który Eileen dostała za testowania.
She tells everyone who walks in here the same joke.
Każdy, kto wchodzi, pierwszy słyszy od niej ten sam żart.
Spoiler alert, the boat sinks.
Uwaga, spoiler, łódź zatonie. Yy, tak, to jest Titanic. A tak, tak. Widać taki tutaj zarys, jak stoją na tym dziobie.
That movie's not out yet. It's a she tells everyone.
Tak. Dobra, kolejny żarcik. O, gitara elektryczna. Graj na gitarze.
Nah, it's no fun when there's no one around to annoy with it.
To za zabawa, gdyby nie ma nikogo, kogo można wkurzyć. Kolejny plakat.
Just some random band poster.
Plakat jakiegoś zespołu. Plakat.
Pulp Fiction. Love that flick.
Pulp Fiction. Uwielbiam ten film. Super. Mamy więc tutaj bohaterkę, która lubi horrory. Lubi Pulp Fiction. Wygląda właśnie tak rockowo. Yy, dziewczyna jest studentką i zmarł właśnie jej dziadek, weteran wojenny. Ruszamy dalej. Dobrze. Ruszyliśmy w świat. Wow, ma motor. O, fajnie. Fajnie to wygląda. Fajnie się zaczyna. Jesteśmy na pogrzebie. Zobaczmy, jak to dalej się to rozwinie.
Well, here we are.
No to jestem.
God, I really need a smoke.
Boże, naprawdę muszę zapalić. No to pal!
Does anyone object?
Ktoś ma coś przeciwko?
Guess not.
Chyba nie.
Dead people rule.
Martwi rządzą. <laughs> Dobra. Taki włos. Dobra, idziemy do przodu. Nagrobki. Grobowiec. Później... Oj! Uuu.
We are gathered here today to honor integrity
Zebraliśmy tutaj dziś, by uczcić pamięć niezwykle prawego człowieka, podpory naszej społeczności, odznaczonego bohatera wojennego.
and a His name was Joseph.
Nazywał się Joseph Irving Rain.
We all remember his warmth, compassion, his
Wszyscy pamiętamy jego ciepłe serce, współczucie, chęć niesienia pomocy innym. Jego odejście, choć jest naszą stratą, przysłuży się niebu.
his passing on Now we entrust our brother Joseph to God's mercy.
Powierzymy naszego brata Józefa boskiemu miłosierdziu, a jego ciało ziemi.
We commit his body to the ground, earth to earth, in sure and certain hope of the resurrection to eternal life, who will transform our frail bodies so they conform to his glorious body.
Z prochu powstałeś, proch się obrócisz. Pełni nadziei zmartwychwstania i życia wiecznego przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który przemieni nasze ciało poniżone na podobne do swojego uwielbionego ciała.
To him be glory.
Eee, amen. Dobra. Jest tutaj zagadka na pewno jakaś się tu pojawi. Wow. Czyżby babcia?
Ugh, Kathy, you big baby.
Katie, ty duży dzieciaku, po prostu do niej podejdź.
Just talk to her.
Porozmawiaj, spójrz, porozmawiaj.
Uh,
Przepraszam, pani Rain?
Have we met?
Znamy się, kochaniutka, wyglądasz dziwnie znajomo.
You look strangely familiar. It's me.
To ja, Katrin.
Catherine?
Jaka Katrin?
you don't recognize me?
Nie poznajesz mnie? Minęło trochę czasu, pewnie jestem wyższa niż mnie zapamiętałaś.
I guess it's been a while. I might be a bit taller.
Kathy?
Kate, a niech mnie, ale wyrosłaś.
Oh, how I wish Joseph could see you now finally coming home.
Żałuję, że Joseph nie może, że Joseph nie może zobaczyć, jak w końcu wracasz do domu.
Let's hope he can.
Miejmy nadzieję, że może,
Wherever he is.
A comforting thought, dear.
gdziekolwiek jest. Pocieszająca myśl, skarbie. O ile to już minęło?
Lord, been ten years?
dziesięć lat, piętnaście?
Fifteen sounds about right.
Chyba piętnaście. Miałem sześć lat, gdy mama mnie zabrała.
I was six when Mom took me away.
Goodness, we have some catching up to do, little.
Zabrała ją. Mamy sporo do nadrobienia. Chcę wiedzieć wszystko.
I want to listen. I'm not quite ready to leave.
Posłuchaj, nie jestem jeszcze gotowa, żeby stąd odjeżdżać, ale może spotkamy się w domu za pół godziny?
Why don't you join me at the house at half?
Sure, I'd love to. I passed it on my way here.
Oczywiście z wielką chęcią.
It's just not too hard to find.
Przejeżdżałam obok niego, powinnam trafić.
See you soon.
W takim razie do zobaczenia.
I'm so glad you found your way back home.
Tak się cieszę, że w końcu znalazłaś drogę do domu.
I can't wait for us to...
Nie mogę się doczekać naszej rozmowy.
Same here.
Ja też.
See you in a bit.
Do zobaczenia niedługo. Mamy nową lokację dodaną. Co tu mamy nagrobki? Elizabeth Parker. No, to kłopot taki, że tutaj kierujemy kobietą. Jak to czytam, to może to tak nie pasować zbyt mój głos do niej, ale, yy, ale spoko. Ja tu się trochę już zaczynam wczuwać w ten klimat.
You don't want to get me started.
Lepiej nie będę zaczynać.
Let's just say me and the humble servants of God have a history of not getting along.
Wystarczy wspomnieć, że ja i uniżeni słudzy Boga raczej się nie dogadujemy. <laughs> Dobra, przejdź.
I am sorry for your loss.
Wow, moje kondolencje.
Thanks.
Dzięki.
If you wish to find God, the Church of the Holy Trinity is always open to you.
Jeśli chce pani znaleźć Boga, Kościół Świętej Trójcy jest zawsze otwarty.
Is that so?
Wow.
Here, have a brochure.
Proszę wziąć tę broszurę. Nigdy nie jest za późno, by zejść z drogi grzechu.
It's never too late to turn away from the path of sin.
Um. O! A czemu ojciec myśli, że jestem na drodze z grzechu?
What makes you so sure I'm on a sinful path?
Czyż nie uważa ojciec, że od uprzedzenia niedaleko do siedmiu grzechów głównych? Chodziło mi o to, że wszyscy jesteśmy grzesznymi stworzeniami, dziecko.
Sinful creatures, child. I hope to see you at the church.
Liczę, że zobaczę panią w kościele.
Don't get your hopes up, buddy.
Proszę sobie nie robić nadziei.
Pray for you.
<laughs> Będę się o panią modlił. Życzę pociechy w czasie żałoby.
Grief.
No jaki typek, no, no daje tutaj mi jakąś ulotkę na pogrzebie, co to za w ogóle jakiś, co to jest? Dobra. Na razie olewamy go. Jedziemy dalej. Zobaczymy, co tu się dalej wydarzy. Wow, ma motor. To jest fajne rozwiązanie, podoba się mi to. To jest taka jakby szybka podróż między lokacjami. Dom Rainów, dom babci. Dzień dobry.
Grandma!
Babciu, jest tu kto? Cisza. A, wchodzi sobie. No i git. Co tam? Czerwony koń.
This paint looks fresh.
Pomyśl.
Grandpa must have had this restored.
Farba wygląda na świeżą. Babcia musiała niedawno go odnowić. Oficerki. Obraz.
Dogfighting.
Walka powietrzna. Pasja dziadka. Wow, nieźle. Zdjęcie. Zobaczmy, jakie zdjęcie tutaj jest. Ty, ty, ty.
A wedding photo from when my grandparents married.
Zdjęcie ślubne moich dziadków.
They look younger than I am now.
Wyglądają na młodszych niż ja jestem teraz. Czasy rzeczywiście się zmieniają.
Things have sure changed.
Wózek.
An old wheelchair.
Stary wózek inwalidzki, niezakurzony, niedawno ktoś z niego korzystał.
Unused. Huh. Never seen this around.
To dla mnie coś nowego. Dziadek musiał z niego korzystać na krótko przed śmiercią.
Grandpa must have used it
Dobra, piętro. Wchodzimy. Włazimy do środka. O!
Oh, hello, dear.
Witaj, skarbie. Zastanawiam się, co ci tak długo zeszło.
Sorry, I couldn't resist taking that old wheelchair for a spin.
Wybacz, nie mogłam się oprzeć i wzięłam ten stary wózek na przejażdżkę.
Oh, don't give me that look.
Nie patrz tak na mnie, odstawiłam go na miejsce.
I put it
You haven't changed one bit.
W ogóle się nie zmieniłaś. Wiecznie się wygłupiasz, jak kiedy byłaś mała.
Always kidding around, just like you were little. Come, have a seat. I have so much.
Siadaj, mamy tyle do nadrobienia. No, na pewno. Zobaczymy, jak teraz.
So, now.
Opowiedz mi o swoim życiu w mieście.
Uh, there's not much to tell.
Nie ma co opowiadać. Studiuję dziennikarstwo, tak jak czułem.
I go to school for journalism.
Jestem na drugim roku.
I ride a motorcycle.
Jeżdżę na motorze, jakbyś nie zauważyła, że stoi przed domem.
Ah, that's right.
Racja, zupełnie jak twój ojciec.
Yeah.
Raczej.
I must ask.
Mogę spytać, czy miałaś jakieś wieści od ojca? Jakiejkolwiek? Nie.
Nothing since he bailed way back then.
Nic odtąd.
I expected as much.
Nic odtąd, kiedy odszedł. Och, tego się spodziewałam. Przepadł jak kamfora.
No matter, that's ancient history.
Nieważne, stare dzieje. Jak się miewa Sharon?
How's Sharon?
Wow, <laughs> matka pewnie. Odda, powiedz prawdę, że... No, mówimy prawdę babci. Mama, oddałam ją tam, gdzie mogę jej naprawdę pomóc.
I have
Nie mogłam tego dłużej znieść.
I'm sorry to hear that.
Przykro mi to słyszeć, mimo tego, co zaszło, kiedy się zabrała.
In spite of everything that happened.
Yeah, about that.
Ciekawe, co tam zaszło.
I'm sorry I didn't visit sooner, Grandma.
Przepraszam, że się nie, że się, że się nie odwiedzałam.
Mom told me all these horrible lies about you and Grandpa.
Mama opowiadała mi te okropne kłamstwa o tobie i dziadku. Kiedy byłam dość duża, by zrozumieć, co robi, miałam wrażenie, że jest już za
When I was old enough to understand what she was doing...
It wasn't your fault, dear.
późno. To nie twoja wina, kochana.
You were a child.
Byłaś dzieckiem. Cieszę się, że teraz tu jesteś.
I'm just...
Me too.
Ja też. A co z tobą?
So, what about you?
Jak sobie radziłaś przez te lata?
feeling lonely ever since the accident.
Czuję się samotna od czasu tego wypadku.
There's no denying that.
Nie da się zaprzeczyć.
What accident?
Jakiego wypadku?
Good
Rany boskie.
Gracious, of course you
Oczywiście nic nie wiesz. Zabrała cię zanim to się stało.
I don't know what.
Nie wiem czego.
I will never forget that dreadful day.
Nigdy zapomnę tego okropnego dnia, szesnastego sierpnia osiemdziesiątego pierwszego roku.
August it was the middle of the night when Sheriff Truman knocked on our door.
Był środek nocy, kiedy szeryf Truman do nas zapukał. Był nim Joseph.
I couldn't even recognize
Na początku w ogóle nie poznałem Josepha. Był cały mokry i brudny, patrzył tępo przed siebie, jakby coś wyrwało jego duszę z ciała.
all wet with the awful. Since that day he never spoke.
Od tamtego czasu nie powiedział słowa, na zawsze przykuty do tego przeklętego wózka. O matko!
For all this time? I had no idea.
Naprawdę? Cały ten czas? Nie miałem pojęcia.
Came as a shock to all of That's horrible, Grandma.
To był cios dla nas wszystkich. To straszne, babciu. Tak mi przykro.
I'm so sorry. Thank you, dear.
Dziękuję, skarbie. Wow, jest ekwipunek! Pojawił się ekwipunek. Mamy notatnik i mamy pierwszy wpis. Wypadek z osiemdziesiątego pierwszego roku.
Why do you think Grandpa suddenly...
Dlaczego dziadek nagle wyszedł tamtej nocy w osiemdziesiątym pierwszym roku?
I haven't the faintest.
Nie mam najmniejszego pojęcia. Zanim to się stało, zachowywał się bardzo dziwnie. Znikał na całe godziny. Z początku podejrzewałam go o romans.
Asked him about it.
Kiedy go, go to zapytałam, stwierdził, że goni za demonami przeszłości.
He just
Pewnie miało to jakiś związek z wojną. Zespół stresu pourazowego. Możliwe.
It was post-traumatic stress disorder.
Jak Rambo. Może to był zespół stresu pourazowego.
Grandpa always had a hard time showing weakness.
Dziadek zawsze miał problem z okazywaniem słabości.
I don't know, dear.
Nie wiem, skarbie, po prostu się zastanawiam.
I'm just speculating.
Wtedy za dużo o tym nie myślałam.
Joseph was a man of few words.
Józef zawsze mi mało mówił, na pewno nie chciał mnie w ten obciążać w ten sposób, cokolwiek by to było.
I'm sure he just didn't wish to burden. What did the doctors have to say about Persistent vegetative I've heard it all now.
Co mówili lekarze? Stan wegetatywny, tak to nazywają. Słyszałam już wszystko. Jeden lekarz mówił, że to udar, inny, że zawał, trzeci konował, chciał zrobić z niego, z tego poważną infekcję.
One doctor said it was a stroke. Another claimed it was a seizure. It's all a load of tripe.
To wszystko bzdury. Załatwiłam Josephowi rezonans, to jedno z tych najnowszych badań głowy.
I had an M R I performed on Joseph. Yeah, I've heard of that.
Tak, słyszałam o tym.
Yes, well, according to the study, his brain was It was a technical problem with his some kind of glitch.
Według tego badania w jego mózgu nie było żadnych zmian. Wtedy myśleli, że to jakiś problem techniczny, usterka, ale trzy różne urządzenia wykazały to samo.
But three, eventually they had to
W końcu musieli przyznać, że nie znają żadnego logicznego wytłumaczenia jego stanu.
Hmm. And this injury just happened to occur on the very same night he disappeared?
A ten uraz miał miejsce akurat wtedy, gdy zniknął w tajemniczych okolicznościach.
Indeed.
Dokładnie.
I refuse to believe it was What did Sheriff Truman have to say about it?
Nie wierzę, że to był przypadek. Co szeryf Truman miał na ten temat do powiedzenia?
Not much.
Ach, niewiele. Mówił, że po prostu znaleźli Josepha w takim stanie na obrzeżach miasta.
Found Joseph in bad condition on the out. The sheriff was convinced there was some kind of foul play involved, but he later said that he was sorry.
Szeryf był przekonany, że łączy się z tym jakaś, jakieś przestępstwo, ale śledztwo nic nie wykazało. Potem powiedział, że z przykrością musi zamknąć sprawę.
You know, I could try to find out more about You're welcome to try, dear.
Mogłabym dowiedzieć się czegoś więcej. Możesz spróbować, skarbie. Wyjaśnienie tej sprawy wiele by dla mnie znaczyło.
Some kind of closure would mean the Okay, I think I'll head over to the sheriff's station for a little chat.
Dobrze, w takim razie wybiorę się na posterunek, na małą pogawędkę.
It would be nice to witness police doing some actual police service for once.
Miło by było przypopatrzeć, jak policja wykonuje w końcu swoją robotę.
Sure, you go ahead.
Oczywiście jedź. Daj znać, jak będziesz jeszcze potrzebować pomocy.
Let me know if I can be.
Mamy nową lokację. To jest fajne.
Well, gotta go, Gramps. Talk to you later.
Muszę iść, babciu.
Bye.
Potem jeszcze porozmawiamy. Pa, Katie. Jest ekwipunek, jest torebka. Mamy notatnik. W notatniku mamy co? Połącz, pomyśl, czytaj. A, o wypadku. Dobra, rozumiem. Jest paralizator, zapalniczka, papierosy. No tak, nasza bohaterka pali. I broszura kościelna. Możemy zrobić połącz. Aha, możemy łączyć z przedmiotami. Na babci użyjemy.
A, najwyżej dam reset.
You have a sick mind. You know that?
Masz chory umysł, wiesz o tym? Tak, czasami w grze warto zaryzykować. Babcia może pali?
I don't want to show her that.
Nie chcę jej tego pokazywać. No, nie pali. O! Kościelna broszurka. To się może babci podobać. Połącz z babcią. Wow!
What do you think about this church?
Co myślisz o tym kościele, babciu?
They seem harmless to me, but they can be a bit
Wydają mi się nieszkodliwi, ale potrafią być halni.
Huh, you could say that.
Można tak powiedzieć, rozdawanie ulotek na pogrzebie jest w dość złym guście. Bardzo dziwne zachowanie jak na księdza, to muszę przyznać.
awfully strange behavior for I give you that.
No dobra, wiemy, że jesteś dziwoląg jakiś.
Well, gotta go bye, Kathy.
Chyba dziadek. Zobaczmy go sobie.
Grandpa and his Air Force looks to be in his early twenties.
Dziadek w mundurze, sił powietrznych, chyba był zaraz po dwudziestce. Fotel, kredens, alkohol. Wypij alkohol.
Huh, it would be kind of funny to see her reaction, but
Heh, zabawnie byłoby zobaczyć jej reakcję, ale nie. Dobra, u babci jesteśmy... O, miniaturowy samolot! Pomyśl.
I remember playing with that.
Pamiętam, jak się nim bawiłam. Dziadek miał całą kolekcję.
Or
Regał jeszcze.
a decent-sized book collection.
Zobaczmy książki.
Most
Przyzwoita kolekcja książek. Większość chyba związana z nauką lub historią.
history related from the looks of it.
Ja mam książek też bardzo dużo w domu. Myślę, że parę tysięcy sztuk się bym znalazło. Nawet na moim kanale jest parę filmów o książkach. Yy, czy, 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 czy. Może jeszcze to do tego wrócę jakoś, bo cały czas coś ciekawego wynajduję i czytam. Ale to już na inną opowieść. To jedźmy na tą komendę. Zobaczmy, co tam się dowiemy. Jedźmy, jedźmy. O, okej. Lokacje są dostępne. Mamy motor. Nie musimy dbać o paliwo. No, przynajmniej na razie. Różnice. Tak już podświadomie tyle grałem w Don't Escape, że podświadomie szukam różnic, tak? Tu gdzie musimy paliwo, tak wlać, gdzie tam jest stacja paliw. Yy, I ile mamy godzin jeszcze do końca tego dnia. Ale nie, na razie jest ok. Komisariat. Dzień dobry. Dzień doberek. Cisza. Flaga amerykańska. Zdjęcie, zdjęcie.
Hey, Sheriff, what's the deal with that bum?
Młody glina. Porozmawiaj z młodym gliną.
The one in the cell.
Hi.
Dzień dobry.
Hello.
Witam.
Do I have to commit a crime to get your attention?
Czy muszę złamać prawo, żeby przykuć pańską uwagę, bo jak będzie trzeba, tak zrobię.
Because I seriously will.
Ma'am, I'm really
Droga pani, jestem w tej chwili dość zajęty.
Hey, wait.
Chwila, ja cię znam, ale mu się twarz zmieniła.
I'm pretty sure you don't.
Raczej nie.
Yes, I do. You're...
Tak, znam, jesteś Kathy, Kathy Rain.
My reputation precedes me in a not.
Moja reputacja mnie wyprzedza w nieco przerażający sposób.
Oh, come on.
Daj spokój, to ja, Lenny. Lenny Marks, a wygląda jak, nie wiem, jakiś S S-man. Co to za mundur? Jakiś brązowy. Przyznaj, że nie masz pojęcia, kim jest ten człowiek. Ubadaj, udawaj, że go rozpoznałeś.
Yy, potrzebuję informacji, więc to... Cześć, Leny!
Right, Lenny.
Cześć! Hej, to ty?
Long time no see, buddy.
To naprawdę ty?
Ain't that the truth?
No nie, pewnie przyjechałaś tu na pogrzeb.
I...
Yep, that's right.
Sorry for your loss.
Zgadza się, dobrze, że nie pytała o szczegóły.
Joseph was a...
Przykro mi z powodu twojej straty.
Well, you know.
Joseph to był świetny gość.
Yeah, he really was.
No był.
So, uh, anyway.
No ale co mogę dla ciebie zrobić? O.
I wanted to ask if you know anything about my grandfather's accident.
Chciałem zapytać, czy wiesz coś o wypadku mojego dziadka?
I really don't know much about the sheriff may have more information, but he can isn't in the report.
Znam tylko plotki. Szeryf może mieć na ten temat coś więcej, ale pewnie wie tylko tyle, ile jest w raporcie. To stało się zanim obaj zaczęliśmy tu pracować.
It happened before I work.
Okay, I think I'll have a chat with the sheriff.
Dobra. A, dobra, w takim razie porozmawiam z nim. Jasne, jego biuro jest po prawej.
His office is to the right.
Okej.
Well, gotta go.
See ya.
Do zobaczenia. Ale ten, papierosy jakieś ten tam zapalisz też masz, Leny?
I don't want to show him that.
Nie chcesz. <coughs> Do kościółek coś, do kościołka?
What's your opinion on this?
Co myślisz o tym kościele?
I think it's a nice little church.
To dość przyjemny kościół, a co?
I don't know.
Sama nie wiem, ale ksiądz wydawał się dziwny, taki nachalny.
Yeah, I get your point.
Wiem, co masz na myśli, ale ja gościa znam, nikomu nie zagraża, skoro tak twierdzisz.
If you say so.
Dobra. Tego mu nie chcę robić. O, jakieś tu akta mogłem coś dziabnąć. Wow, następny. Co za mundury jakieś takie dziwne. O, jest krzesełko, siadamy. Dzień dobry, panie szeryfie, ma pan chwilę?
Hello, Sheriff.
Not really. Make it quick.
Nie bardzo, więc proszę o... o coś. O szybkość. <laughs> Dobra.
Do you know what happened to Joseph Rain in eighty-one?
Jakiś pomysł, co stało się Josephowi Rainowi w
He had a stroke in the woods.
If that's all there is, why would Sheriff Truman open an investigation?
osiemdziesiątym pierwszym roku? Skoro tak, to dlaczego szeryf Truman... Coś tam uciekło chyba.
It was just standard procedure. The general report
To była standardowa procedura. Zawsze trzeba złożyć raport sprawozdawczy.
I see.
Rozumiem. Znał go pan?
Did you know?
No, I haven't been Man sure has one hell of a reputation.
Nie, zbyt krótko byłem w mieście. Facet jest tu cholernie poważany. Minęła już dobra dekada, odkąd wylądował na wózku, a ludzie nadal gadają o tym, jakim był człowiekiem.
It's been over a decade since he was put in that wheelchair, and people still talk about the man. It's like he was a cult leader or something.
Jakby był przywódcą kultu albo coś.
Sounds like a conspiracy theory to me.
Brzmi trochę jak teoria spiskowa.
Could be, but you know what they say.
Może i tak, ale wiesz co mówią. Jak coś jest zbyt piękne, to nie może być prawdziwe.
Things too good to be true.
Wow, mamy raporcik, proszę państwa, nowy wątek.
Could I have a look at that report?
Mogłabym zerknąć na raport?
Absolutely not. They're official police documents.
Absolutnie nie. To oficjalne dokumenty policji.
Why not?
Czemu?
I thought police reports are public record.
Myślałem, że raporty policyjne dostępne są obywatelom.
Not in this state, they ain't.
Nie w tym stanie. W ogóle takie, że są dostępne <laughs> w Ameryce? Fajnie tam mają. Czyli co? Każdy może sobie tam zobaczyć w niektórych stanach te raporty? No, no może tak jest. No właśnie. A ja jestem z rodziny. To się nie liczy?
You consider yourself family.
Uważa się pani za rodzinę? Nigdy wcześniej tu pani nie
I've never even seen you.
It's complicated.
widziałem. To skomplikowane.
Guess what's complicated?
Wie pani, co jest skomplikowane i nielegalne?
Not to mention illegal.
Udostępnianie dowodu każdemu, kto o to prosi. Szeryfie, co to za problem?
Aw, come on, Sheriff. What's the big deal?
To było dawno temu.
Make this girl very...
Bardzo by mnie pan uszczęśliwił.
Are you trying to use flirtation on an officer of the law?
Próbuje pani flirtować z funkcjonariuszem prawa? To może działać na takich tempaków jak Leny, ale ja mam robotę.
Well, that should work numbnuts like
Lenny, może pomożesz mi? Nie uważasz, że szeryf jest straszliwym służbistą?
Well, boss.
Szeryfie, to jego wnuczka. Myślę, że nie ma...
Think I know that?
Myślisz, że tego nie wiem, ale są jakieś zasady.
Am I the only one in here who cares about
Tylko ja tu postępuję według prawa.
Too much coffee? Try not to pop a vein.
Za dużo kawy, chyba panu żyłka, że panu żyłka nie pękła.
You want to see the inside of a cell?
Chyba chce pani zwiedzić cele.
Oh, cuff me, officer.
Proszę mnie skuć, panie władzo, oszczędzić wysłuchania retorycznych pytań i ukrytych gróźb.
Spare me the torment of your rhetorical questions and veiled threats.
Ech.
Just follow the rules like everyone.
Proszę trzymać się zasad, tak jak inni.
I've had enough of this nonsense.
Dość mam tych bzdur.
It's fine.
Dobrze. Wow. Czy ona jest ostra? Czy ona jest ostra? No, ale tu Lenny będzie chyba tam bardziej skłonny tam do pogadania. Cześć, Lenny.
Hey, Lenny.
Hello, Kathy.
Co tam?
Hey, I need to see the police report from eighty-one when my grandfather was sheriff.
Muszę zobaczyć raport policyjny z osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy stary szeryf był jeszcze tam coś tam.
Kathy, the files are right here behind me.
Chciałem pomóc Kathy, ale akta są z moimi plecami, a lepiej tego nie robić.
Okay, I'll do that.
Dobrze. Jeszcze raz, co tam było?
Hey, I'd love to help, Kathy. The files are right here behind me.
Porozmawiaj najpierw z szeryfem.
Okay.
No, porozmawiałem z szeryfem i nic.
See ya.
I nic.
Looks like talking isn't gonna help me get the report.
Chyba nie dostanę tego raportu samym gadaniem.
I'll need to take matters into my own.
Muszę wziąć sprawy we własne ręce.
I wonder what's behind.
Ciekawe, co jest za tymi drzwiami. Otwórz.
Lenny, I need you to do something.
How can I help, boss?
It's my mother's birthday this week.
Wow! Mop. Jesteśmy w celi. Bezdomny. Pogadaj z bezdomnym.
Hey.
Hej, co? Nie słyszę cię.
Hey.
Mały telewizor. Wyłącz. Wyłączymy go. Hałas jakiś pewnie. Dzięki, to się robiło irytujące. Dobra, pogadajmy jeszcze raz z naszym...
Hey.
Hej, witaj. Spytaj, za co siedzi. Dobra.
Okay, gotta go.
Tu już wiem, co będzie trzeba zrobić. Wiemy, że raport jest za Lenym. Dobra. Jak się wam podobało, to napiszcie w komentarzach. Ja tu zakończę. Czekam na wasze reakcje. Myślę, że ja będę grał dalej. Pytanie, czy nagrywać, czy nie nagrywać. Napiszcie, co o tym myślicie. Uważam, że historia jest ciekawa, ma potencjał. Grafika jest taka ładna. Pixel art. Bohaterka jest, wydaje się, charyzmatyczna postać, więc może być fajna przygoda. Także dzięki za tą waszą tutaj obecność i proszę o ewentualnie jakąś łapkę w górę, jakiś komentarz. Cześć, hej.